Jak pozbyć się zapachu stęchlizny z ubrań? Aby skutecznie pozbyć się zapachu stęchlizny z ubrań, do prania możesz dodać olejek sosnowy. Na brzydki zapach ubrań pomoże też zamrażalnik. Czasem nawet świeżo uprane ubranie może wydzielać zapach stęchlizny. Wystarczy przez nieuwagę włożyć do szafy lekko wilgotną odzież lub zbyt długo suszyć ją w pomieszczeniu ze słabą wentylacją. Winowajcą może być również pralka. Co więc robić, gdy ubrania śmierdzą stęchlizną, czytamy na forach. Czasem ponowne upranie może nie pomóc. Oto sposoby na to, jak pozbyć się zapachu stęchlizny z ubrań. Jak pozbyć się stęchlizny z ubrań? Czasem wystarczy zatęchłą bluzkę lub spodnie uprasować. Wysoka temperatura potrafi zdziałać cuda. Do pojemnika ze spryskiwaczem wlej wódkę lub spirytus salicylowy. Spryskaj ubrania, a alkohol wywabi nieprzyjemny aromat. Włóż zatęchłe ubrania do zamrażarki na kilka godzin. Dzięki temu skutecznie wymrozisz bakterie odpowiedzialne za brzydki zapach. Jeśli zwyczajne pranie nie pomogło, dodaj do proszku do prania olejek sosnowy. Nie ma lepszego wywabiacza stęchlizny. Zapach stęchlizny na ubraniach, jak temu zapobiec? Wyjmuj pranie z pralki od razu po zakończeniu cyklu. Zbyt długi pobyt we wnętrzu bębna sprzyja zapachowi stęchlizny. Nie susz ubrań w łazience. Zazwyczaj jest w niej o wiele zbyt wilgotno, nawet jeśli wentylacja jest dobra. Nie wieszaj ubrań zbyt blisko siebie, jeśli po praniu będą się stykały, ryzyko zawilgotnienia i pojawienia się stęchlizny wzrasta. Nastaw pralkę na puste pranie w wysokiej temperaturze, być może są w niej bakterie, które przyczyniają się do nieprzyjemnego zapachu. Zawsze po praniu pozostawiaj otwarte drzwiczki urządzenia, aby mogło się przewietrzyć. Jeśli podejrzewasz, że to nie pranie stało się przyczyną stęchłego zapachu, być może winna jest twoja szafa. Przewietrz ją porządnie i umyj wnętrze wodą z octem.